No hej, witajcie na Arcane'owej pogadance, która na pewno nie będzie ani super merytoryczna, ani jakaś, wiecie, nie dowiecie się już pewnie niczego nowego, będą w niej spoilery. Ja po prostu chcę się z wami podzielić moimi doświadczeniami i moim hypem i w ogóle. A więc tak, podejrzewam, że raczej obejrzą to osoby ze streama, które oglądają mnie na streamie i co nieco o mnie wiedzą, ale jakby się tutaj ktoś przypamiętał, kto nic o mnie nie wie, no to ja sobie ogólnie streamuję, gram w LoL od pierwszego sezonu, więc cały ten świat jest dla mnie ważny, blisko mojego serduszka i w ogóle, chociaż aktywnie już bardzo mało gram w tego LoLa, w sumie tylko jak Alicja do mnie zadzwoni, żeby sobie zagrać meczyk na duobocie. Ale w każdym razie, no z tymi postaciami przeżyłam już te 10 lat ponad i jak wyszedł pierwszy sezon Arcane, to jakoś tak, no nie wiem, ominął mi ten hype, co nie? I moja siostra na premierę obejrzała te odcinki i ona gardzi LoLem, bo miałyśmy kiedyś jeden pokój i ja grałam, ona nie grała, więc się wkurzała. Ale jej się spodobał. Spodobał jej się ten pierwszy sezon. To stwierdziłam, dobra, spróbuję. I się zakochałam od pierwszego odcinka. Strasznie mi się wizualnie podobał ten serial. Wizualnie, fabularnie, to, że te postaci tak rozwinęli, co nie? No to, co zrobili w ogóle z Jinx, z takiej he, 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 głupiej wariatki. Zrobili z niej naprawdę smutną i taką wielowarstwową postać. No, a więc bardzo się zajarałam tym pierwszym sezonem, był bardzo duży hype. Też czekałam na tą drugą, na premierę drugiego sezonu, oni ją przekładali, tak kurde, już się człowiek w końcu chciał. I przyznam, że miałam bardzo duże wymagania, oczekiwania co do drugiego sezonu. Troszkę się bałam, czy to nie będzie tak, że wiecie, że to jest po prostu skok na kasę, że nie wykorzystają fajnie tych pomysłów, tej fabuły, że no nie dowiezie, że drugi sezon to już nie będzie to, że będą te pomysły odgrzane i strasznie tego bałam. Ale też stwierdziłam, dobra, z czystą głową trzeba do tego podejść. No i podeszłam i jestem zaskoczona. Znaczy, nawet nie do końca jestem zaskoczona, bo na parę dni przed premierą tych pierwszych trzech odcinków przeczytałam wywiad z twórcami i oni tam mówili, no, że wiemy, że jest teraz moda na rozciąganie tych wszystkich serialów, ale że oni, bo tam się pytano, czemu kończą po drugim sezonie. I oni właśnie powiedzieli, że oni wiedzą, że jest ta moda, ale nie chcą tej historii tak super przedłużać i że chcą taką, wiecie, soczystą dać nam opowieść, zamiast rozciągać tego na nie wiadomo jak długo. I to był taki pierwszy znak, pierwszy znak. Drugim oczywiście był trailer, który wyglądał pięknie. No, ale jak obejrzałam te trzy odcinki, to o mój Boże, po prostu będę lecieć spoilerami, przepraszam, ale no chyba już każdy ogląda. Tak mam nadzieję, że oglądacie to jako taki hype przed jutrzejszymi kolejnymi trzema. Ale ja dosłownie po prostu siedziałam cały czas tak na krawędzi fotela, no jakby nie mogłam się uspokoić, co nie? W ogóle nie mogłam się uspokoić.
I oglądam. I dlaczego mówię o mojej siostrze? Wcześniej mówiłam, bo już sobie z nią pogadałam o tych trzech odcinkach i ona właśnie mówiła, że trochę jej za szybko te trzy odcinki przeszły, że tak wszystko było bu, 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 a ja właśnie tego nie czułam, ale chyba przez to, że ja już jakby podeszłam do tego serialu bardzo niespokojnie i taka z dużą ilością emocji, więc jakby dla mnie to już nie było różnicy. No, ale jest awesome. Jest po prostu, w sensie widać, że się postarali. Bardzo mi się podoba to, że odpięli wrotki w ogóle, jeśli chodzi o całą animację i nie dość, że jakby te podstawowe elementy dopięli na ostatni guzik, że to oświetlenie w ogóle, no, bo na przykład też jakiś czas temu oglądałam, jak ziomek sobie robił jakąś postać 3D, właśnie z świata Arcane i mówił, że to światło tam po prostu, że on pokazywał przykłady, że te postacie są dziwnie oświetlone, na przykład tak była ta scena, że jest Vi i Jinx i one jakby są głowami skierowane wokół siebie, ale mają twarze tak skierowane, jakby światło znikąd, z oczu oświetlało. No, a w tym sezonie jakby dbają o te szczegóły, o color grading, o po prostu animację. Oh, pięknie, pięknie to wygląda. No, ale mimo to, że właśnie ten styl dopieszczony, to oni się w ogóle nie trzymają, co nie? Ta scena z Caitlyn i z tym pogrzebem, po prostu mi się tak to podoba, że wiecie, odpinamy wrotki i po prostu robimy to, co chcemy, tak jak nam wyobraźnia podpowiada i to jest fajne, to jest fajne. Bo pamiętam na przykład, jak oglądałam kiedyś i nie ma mocnych, i oni tam się chwalili, że mieli trzy różne oświetlenia przez cały, wiecie, cały film animowany, trzy różne poziomy oświetleń i to było wow w tamtych czasach, że wiecie, że nie jest wszystko tak samo oświetlone, a tutaj po prostu wszystko było tak dopieszczone, te kolory się w ogóle zmieniały, tam oglądałam porównania, jak w pierwszym sezonie Piltover było takie bardziej złociste, a teraz przygasły te wszystkie blaski, no po prostu pięknie się to ogląda, a więc wizualnie się postarali, wizualnie po prostu wow, coś, coś pięknego. Fabularnie też mi się bardzo podoba. Jedyne, czego się boję, to tego, że jest bardzo dużo wątków otwartych, tak? Jakby 1/3 nam już z serialu minęła, drugiego sezonu, który też no, będzie podsumowującym, a jak na razie się wszystkie wątki pootwierały i czy oni skończą, czy uda się każdy wątek fajnie tak poświęcić temu czas, no nie wiem, zobaczymy to. Który wątek mi się najbardziej podoba? Hard to say. Wydaje mi się, że najbardziej jednak relacja sióstr, bo to mnie w ogóle przekonało, żeby zobaczyć ten serial. Znaczy koniec końców, nawet jeśli nie wtedy od razu na premierę, to później po niego sięgnęła, ale ja byłam strasznie ciekawa, co zrobią z Vi i z jej dylematem. No i widzimy, tak, że w pierwszym akcie próbowała być enforcerem, czy jakkolwiek się to wymawia, ale tutaj no nie wyszło. Znaczy ja trochę nie rozumiem tej złości Caitlyn w tym trzecim odcinku, w sensie inaczej, może zrozumiem, że była zła, że Nie udało się zabić Jinx, a Jinx to jest ta kumulacja tych wszystkich problemów w jej głowie, ale żeby tak odtrącać od razu Vi z tego powodu, w sensie jakby Vi nie zabroniła jej zabić Jinx, Vi zabroniła jej zabić niewinne dziecko. A więc what the fuck? Dla mnie to było trochę, znaczy inaczej. To nie jest tak, że to jakby twórców jest błąd, tylko jakby no chcieli taką postać stworzyć, tak? Taką niezrównoważoną załóżmy, czy taką, która w tym momencie z tymi emocjami tego osądu nie mogła zrobić, ale jeśli chodzi o tą scenę, to ta cała sekwencja, tak? Jak Jayce z Ekko i z Heimerdingerem są tam w tych podziemiach i te laski jak się biją. Ta animacja, no to są właśnie odpięte wrotki, to jest definicja odpiętych wrotek, po prostu no, coś pięknego. No, cała też oczywiście fabuła odnośnie Wiktora mnie bardzo ciekawi, no bo to jest taki, no dopiero otwarty wątek, tak? Wyszedł jak niczym Han Solo z tej ściany, uleczył tych chorych i zobaczymy co dalej, czy będzie tym Mesjaszem, to cała też, wiecie, kwestia Janny jako bogini. No ja jestem ciekawa, bo widziałam mema, gdzie Wiktor był i były za nim minionki. I czy to tak będzie wyglądać, że on jakoś będzie przejmował władzę nad osobami, które wyleczy? Czy samą władzą, wiecie, władzą sama w sobie będzie religia, tak? Że on nie będzie potrzebował żadnej mocy Arcane, tylko już fakt, hej, on nas wyleczył i po prostu pójdziemy za nim w ogień. No bo no mi się tak wydaje, że Wiktor raczej skończy jako zły bohater, tak? Też zawsze mi się tak kojarzył w LoLu, co nie, jako taka postać raczej negatywna. I no jestem ciekawa, jak to rozwiążą. Znaczy też trochę wiem, że tak zmieniają to lore pod Arcane'a, no ale to mnie ciekawi, jak to rozwiążą. Czuję, że raczej będzie taki, wiecie, może jako istota boska będzie bez skrupułów. Zobaczymy. No, ten cały wątek z Czerwoną Różą, o to jest taki wątek, o który się właśnie boję, że najbardziej, że może być na siłę, ale zobaczymy, zobaczymy. Bardzo mi się w ogóle podoba też postać Mel, to jak się ją rozwinęli, tak, że w pierwszym sezonie, jak ona po prostu, a dobra, wykorzystajmy młodego, potem jednak zobaczyła, hej, on ma czyste serce i na nią to zaczęło oddziaływać, tak, bo jakby fajne jest to pokazanie, tak, że oddziaływanie partnera może zmienić coś w twoim myśleniu. I teraz widać, tak, że no nie chce być bez skrupułów. Ciekawe na ile właśnie to, że widzi obraz swojej matki, tak? I tym bardziej nie chce być jak ona, tak? Więc dlatego odbiła w tą drugą stronę. No i teraz co? No ja jestem ciekawa no, tego cliffhangera, który mamy w tym momencie, tak? Czyli co? Czy ta jej pomocnica umrze? Czy ona zostanie porwana? Czy nagle się uwolni? Czy jakąś moc pokaże, tak? No bo skoro to ma być nowy bohater, no ciekawe, ciekawe, co się wydarzy w tej kwestii.
I co mi się jeszcze podoba w tym serialu, to to, że wszyscy są szarzy, że po prostu nie ma, wiecie, takich dobrych i złych postaci. Ja to w ogóle, jeśli ma być szczera, to bardziej kibicuję Zaun niż Piltover. Piltover? Piltover. No, wiecie, bo na to wychodzi, że Zaun po prostu było ciągle wykorzystywane. I nie wiem, bo ja tak na tyle, na ile rozumiem ten lore, to chodzi o to, że to jest jakby jedno miasto i po prostu było zarządzane z góry, tak? Przez górne miasta. To nie jest tak, że były dwa miasta, bo Zaun nie miał żadnego samorządu czy jakichkolwiek władz, tak? Tylko były te parę baronów i w ogóle, ale no z tego co rozumiem, to oni po prostu Piltover wykorzystywało do cna, tak? Miało w dupie tych mieszkańców. I dlatego już bardziej jakby sympatyzuję z tym dolnym miastem. Tym bardziej, że fajnie jest pokazane, tak? Jak na każdym szczeblu to Piltover wykorzystywało, miało w dupie, tak nie myślało. I dlatego jedyną czystą postacią jest w tym momencie Ekko, bo nawet Heimerdinger, tak? Mimo że jakby nie chce zrobić żadnej złej decyzji moralnie, no to przez lata był w radzie, która wykorzystywała tych ludzi. No, a więc tylko biedny Ekko jest taką do końca czystą postacią. No może nie, może stwierdzą, ha, go też pomalujemy na szaro. No ale zobaczymy. No, a więc tak, to jeśli chodzi o postacie, to czekamy. Czekamy, jak to się rozwinie. Tylko 6 odcinków. Ja trochę się boję. Boję się, że nie zdążę wszystkiego dokończyć. Ale z jednej strony się boję, z drugiej strony się cieszę, że to będzie takie fajne, juicy i nic nie zostanie przedłużone. Podobają mi się też easter eggi wszystkie. Bardzo mi się... Właśnie jestem ciekawa, czy Ekko będzie cofał czas w Arcane. W sensie, no pokazali to na trailerze, tak? Te jego cienie wskazówki zegara, też w samym intro przecież jest, jak idzie do przodu i się cofa. I jestem tak ciekawa, no czy w tych 6 odcinkach jeszcze dadzą jego cofanie czasu i jak to jakby uzasadnią, tak? No bo to przecież nie może być nagle z dupy. A więc tak, to mnie ciekawi. Podobają mi się te wszystkie easter eggi z Teemo, czyli wiecie, tu czapka, tu graffiti i to cała reszta. Nawiązania, no też właśnie jak gadałam z moją siostrą, to gadałyśmy o tym, że ja no widzę więcej nawiązań, co nie? Przez to, że jednak, nie wiem, na przykład moja siostra nie wie, kim jest Jarvan, co nie? Więc nie ogarnęła tego plakatu. Jestem ciekawa właśnie, jak to jest. Jeśli jest tu ktoś, kto nie gra w LoL'a, ale mu się spodobał serial, to może napisać. I jeśli grał w LoL'a i dobrze zna ten cały lore, to jak mu się to wszystko podobało. O soundtracku nie ma co mówić, w sensie jest świetny. I na przykład chłopak mojej siostry mówił, że trochę go wybijają te piosenki, takie, że są dość nowoczesne. Piotrkowi mojemu z kolei mówił, że nie pasuje jakby Dragonsi do intro, ale nie wiem, dla mnie to już jest tak spójne i to jakby od początku prowadzi nas ta muzyka, że no nie wiem, nie wyobrażam sobie innej. Jakby jest trochę z jajem. W ogóle też podoba mi się to, że gdzieś tam jest trochę humoru. Jest trochę humoru w tak strasznej, tak strasznej historii. No te bronie oczywiście, tak, ale to też właśnie dla kogoś, kto zna grę, to widzi właśnie, nie wiem, broń Caitlyn. To na zakończenie powiem jeszcze o jakiejś mojej wizji, jak to będzie dalej wyglądać. No wiemy, że Jayce zapuści brodę, że Vi zostanie emo. Jestem ciekawa, co będzie z Jinx, no bo ta ostatnia scena, tak, z nią, która mówi, nie, to nie miało być tak, to jak miało być? Czy ona naprawdę chciała dać się zabić, tak? Chciała już skończyć, bo w sumie nie miała żadnego celu. No wygląda na to w tym trailerze, że Sevika będzie, w ogóle ramię Seviki, że Sevika będzie, tak, ją próbowała przemielić i powiedzieć, hej, jesteś głosem, jakby, jesteś nadzieją. No i zobaczy, no może w tym właśnie odnajdzie, tak? Kurde, nie wiem, bo nie wiem, co bym zrobiła z taką Jinx. No z jednej strony jest zbrodniarzem wojennym, ale z drugiej strony jest super skrzywdzona, tak? I to wszystko wynikało z jej problemów psychicznych, tak? To ona jakby nie chce krzywdzić, jakby tak wygląda jak postać, która nie czerpie przyjemności z krzywdzenia, tak? Wręcz nawet, no właśnie nie chciała. W jakiś sposób. Nie wiem, zobaczymy. No jestem ciekawa, tak strasznie jestem ciekawa, nie wiem. No i ta relacja sióstr po prostu dalej, dalej nie wiem, czy jest szansa na szczęśliwe zakończenie dla nich. No. No i też oczywiście fajnie, że się Vi i Caitlyn buziaczkowały. No mam nadzieję, że to się jeszcze jakoś ułoży, co nie? I że Caitlyn, no na pewno teraz będzie Caitlyn manipulowana przez matkę Mel. No ale zobaczymy, zobaczymy. No mam nadzieję, że będzie taki moment, że się otrząśnie i stwierdzi, no dobra, nie mogę zostać zbrodniarzem <laughs> wojennym kolejnym. No i jedno, co jeszcze powiem, to tak jak bardzo kocham polski dubbing w różnych animacjach, bajkach i w ogóle, tak tutaj oglądałam po angielsku, ale sobie jeszcze potem drugi raz różne sceny włączyłam z polskim dubbingiem i kurde, z przykrością, ale angielski dubbing totalnie wygrywa. Totalnie te postacie się bardziej wczuwają. No jak te, na przykład, nie wiem, Jinx jest też spoko po polsku, ale to jednak nie jest to samo. Jakby moim zdaniem Jinx po polsku jest 9, 8 na 10, po angielsku 11 na 10, ale już na przykład kwestie Seviki super, tak głęboko brzmią po angielsku, a po polsku brzmią trochę jak czytane z kartki. Tak, że nie ma emocji, nie ma... Nie czuję, że one są zawieszone w tym świecie, tylko po prostu są tak, takim raczej poważnym głosem, ale przeczytane z kartki. No, a więc polecam, jeśli tylko patrzyliście na polski dubbing, to zobaczycie, jak brzmi po angielsku, bo wydaje mi się, że w takiej produkcji, która nacisk kładzie na każdy aspekt, na właśnie, wiecie, wizualny, audio, wszystko, że jednak ten Oryginalny dźwięk aktorów jest dopieszczony, jest po prostu dopieszczony. No, a więc ja czekam, bardzo czekam na to, jak to się rozwinie. W sumie to już jutro, już za parę godzin, bo to 21 nagrywam. A więc do usłyszenia, na pewno po kolejnych 3 odcinkach też powiem, jak mi się podoba. Wydaje mi się, że to było strasznie chaotyczne, ale no cóż, tak się czuję. Czuję się naprawdę wgnieciona w fotel. Że z jednej strony siedziałam na brzegu i tak na szpilkach oglądałam, a z drugiej strony jestem po prostu wgnieciona i czekam dalej. Czekam, jak to się rozwinie. Dziękuję za słuchanie i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Znaczy, mentalnie będziemy się widzieć już jutro, jak wszyscy będziemy oglądać kolejne 3 odcinki, a do usłyszenia za parę dni. Hej!